To roz-, rozglądamy się dalej. Nie pamiętam, gdzie są wejścia w tym statku. Ta dwójka podejdzie od tej strony. O! Chrysalid w środku. Na szczęście nic nie będziemy mógł tam zrobić. O, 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 o. Jeszcze ktoś w środku? Czyżby tutaj gdzieś nie było sufitu? Co on strzela jak ranę? Nie mam zielonego pojęcia, w co on strzela. Jeszcze gdzieś tu jest jakiś snajper. Czyżby polazł? Czołg, sprawdź to. Bo tutaj nie ma nikogo, tak? O! To jest Łajza. Nawet dwie łajzy. I dwa chrysalidy. Chyba że to był ten sam, tylko latał w tom i z powrotem. Co? Nie wiem właśnie, gdzie oni? Aha, trafił. Wow, i zabiło nawet. Czasem z dziwnych miejsc naprawdę ich zauważają. Dobra, to czołg popilnuje tego wejścia. A tutaj zobaczymy, czy też jest wejście. Tak. Dobrze. Mm. No dawaj. No czołg, mogłeś strzelać.
Aha, tylko te, te chrysalidy przechodziły. Dobra, to nie będę się jeszcze opuszczał. Żeby to się źle nie skończyło. Zombiaczeniem. No dobra, i możemy wchodzić tym wejściem też. Czterech wspaniałych. Pięciu właściwie. Ale czterech tak stoi w szeregu. A, no jeszcze jedna zaleta czołgu. Yy, chrysalidy nie, nie mogą go zmienić w, ząb w zombiaka. <laughs> To logiczne. Ona boję się tych chrysalidów tutaj. Spieprzam. <laughs> Ja, dobra, zaczekajmy na resztę zespołu. Huh. Czemu tu nikogo nie ma? Gdzie te chrysalidy? O kurna. Jeszcze bardziej się obawiam tam wejść w tej chwili. Może czołg? Spróbuj czołg. Nikogo nie widzisz, tak? No gdzieś się kurna pochowały. Te cholery. Czy są na górze? Aha, jest Snakeman. Ale były... Może jeden, ale na pewno jeden, co najmniej chrysalid gdzieś tutaj się szwenda.
Tylko gdzie? Nie tu. Hm. Może jednak gdzieś na górze. Boję się. One gdzieś tu są. Czekają na mnie, czają się w ciemnościach. Wyłazi. Jest! Dlaczego ucieka? O fuck! Jasna cholera, jeszcze czołg. <laughs> Ale zamieszanie. Ale się narobiło. Ten kurna tutaj jakiś ninja chrysalid zeskakuje z sufitu. Okej, zobaczyli go. Rzeczywiście on jest tutaj na, na górze. Tak jak widzieliśmy, że to jest sobie przeszedł, zeskoczył <laughs> na tych trzech, atakując ich od góry. Cwaniaczek. Ale ja w niego oczywiście nie mogę strzelić. A ty? A ty go nie widzisz niby, tak? Widzisz, ale go nie widzisz. Dlaczego nie możesz do góry? O. O, w ten sposób. Aha, nie, bo on... Dobra, ale tutaj ciebie nie powinien dorwać. Ty się też odsuń. Pewnie ten drugi przychodzi tutaj za pomocą tej windy. Tak? Dobrze mówię? Zapewne tak jest. Dobra, zobaczmy, co teraz się stanie. O! Z drugiej strony. Kurda! Byłem pewien, że on przyszedł gdzieś stąd. A on przyszedł gdzieś stąd. Czyli jeszcze raz, on jest gdzieś tutaj. Nie ma go? Czyżby był gdzieś tu? O fuck. No jasne.
No jasne. Dobra, zaczekajcie jeszcze raz. No dobra, jakoś udało się przeżyć tą kolejkę. Musiałem się trochę przegrupować. Jak widzicie, tutaj dwóch ludzi cofnąłem. Dałem czołg na pierwszy ogień. Cofnąłem się też Akatoj. I tutaj mamy tego jednego Chrysalida, a drugi... Naprawdę nie mam pojęcia zielonego skąd on... Aha, nie, dobra, tu jest ten. Ja ten nie mam pojęcia skąd przylazł. Bo pamiętacie, jak tutaj się poruszyłem, to nagle pojawiał się za mną. Wydawało mi się, że jest tutaj gdzieś. Ale sprawdzałem Akatoj to miejsce i jego to nie było. Więc naprawdę duch Chrysalida. Dobra, to jest... Spróbujmy załatwić to czołgiem. Aha. Tak. Nawet czołg mnie zawodzi w takiej sytuacji. Dobra, przynajmniej tego mam z głowy. I teraz nawet to nie przejdę obok niego, tak? To masz i tak za mało punktów akcji. Koshiyama, a ty? Też ma za mało. O, a ty kogo widzisz? A ty możesz się nim zająć, tak? Dobra, spróbujmy. Jaki wytrzymały? Dobra. Mam nadzieję, że to był ostatni. Boże, ale, ale widzicie, nawet wystarczą dwa chrysalidy na bardzo małym terenie i potrafią naprawdę y, zaleźć za skórę. Jeszcze jeden. Więc nawet trzy tu były. Cholera wie, czy jeszcze więcej ich tutaj nie ma. Zobaczmy, co jest na górze. Nic, tak?
Ale jeszcze coś jest. Jeszcze coś tu gdzieś łazi. O właśnie, kolejny. Już cztery chrysalidy tutaj były. A zobaczymy, czy nie jeszcze więcej. <laughs> Aha, Snakeman. Ja już wolę ich niż chrysalidów. Zresztą wolę każdego niż chrysalidów. Znaczy jeszcze zależy w jakiej sytuacji, no ale w takich ciasnych przestrzeniach na statku to chrysalidy naprawdę są potwornie groźne. I coś czuję, że zaraz tak ktoś zginie. Z moich. Tak, za bardzo do przodu tam wylazłem. Kto to jest? Zginie, prawda? O nie, spanikował. <laughs> Uhuhu. Ale fart. No Paweł, masz dużo szczęścia. <laughs> Całe szczęście spanikował i nie mógł strzelać. O, czy to wszyscy? Tak. Okej. Dobra, wracajcie. O, mamy pancerze. Dobra, tymi sobie już nie zawracamy głowy. Yy... Tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. A tutaj wszyscy mają. Tak. Dobrze. Jak tam badania? No kurwa, nie w tej bazie. Dobrze cały czas. Co by tu jeszcze... No właśnie. Jeszcze muszę zaczekać osiem dni przynajmniej.
No jak tam nasze badania? Nie powinny się już kończyć? Właśnie. No dobra, to teraz już mamy z głowy to. W sumie nie wiem, czy teraz już jest sens cokolwiek. Spróbujmy jeszcze tego blastera. No, może, bardzo możliwe, że nie, nie zdążymy go już wynaleźć. Teraz mamy kurczę, ale nie pojawiło się. Mm. Alien Research, tak. No i właśnie mamy, że jest to teraz jasne, że hordy obcych są kontrolowane z podziemnej bazy na Cydonii, która jest e, jakimś obszarem właśnie na Marsie, e, na którym znajduje się pięć, e, five, nie pięć, tylko tam znajdują się piramidy o pięciu ścianach i duża formacja przypominająca ludzką twarz. No i tak dalej. W każdym razie jest to Cydonia i gdybyśmy, no właśnie, jakbyśmy mieli Avengera, to chcąc przechwycić jakiś statek czy coś, tutaj nam się pojawi przycisk Cydonia i będziemy mogli się tam udać. No ale to za chwilę. Maleństwo jakieś tam wylądowało. Jeszcze siedem dni. Kurczę, wiecie co, ja sprzedam tego. No to nie ma sensu i tak już prawie się nie zajmuję tymi latającymi ufokami. Tak więc tak. I poproszę jednego Avengera. <clears throat> Ciekawe, ile to będzie trwało. dwadzieścia dwa dni. No, czyli trochę jeszcze to potrwa. Bardzo duży battleship. Tutaj już mamy tylko tego Skyrangera. Ale battleship i tak nie ma, i tak byśmy go nie mogli zestrzelić. Więc poczekajmy, aż może wyląduje. Aha. Tak. To też mogło być właśnie.
A po co oni są? A dobra, w sumie niech część będzie z laserowymi. I tak zabiorę tych, trochę tych strzelb laserowych do, na tę ostatnią misję. Dobra, i teraz stąd prawdopodobnie, tak? Gdzieś będą wyłazić. Albo z hangarów, znowu nie pamiętam. Znaczy po prostu nie wiem. Jednak hangary. Albo z tego i z tego. Też jest taka możliwość. To nie jest dobre strzelanie. O, to jest dobre strzelanie. Dobrze, że to są te flot... O! <laughs> Dostał zabłąkanym strzałem. Dobra, i to jest dobry koniec tego odcinka. Zapraszam do następnego.